Witam serdecznie na moim kolejnym filmiku z cyklu Rozmowy sama ze sobą. Miałam już nagrany taki filmik właśnie o integracji cienia, ale go skasowałam, i bo on po prostu nie był kompletny. Może ktoś z Was właśnie widział i zauważył, że go nie ma, ale po prostu czułam, że to, to nie jest kompletne, co mówię i może to być źle zrozumiane. Chciałam Wam powiedzieć o czymś takim, że wiadomo, że większość z nas, którzy tutaj mnie słuchają, znają ta tematyka związaną z wewnętrznym dzieckiem, z pracą z wewnętrznym dzieckiem. No i można byłoby to tak nazwać, ale w gruncie rzeczy mamy jeszcze takie różne części w sobie, um, które po prostu gdzieś na przełomie naszego całego życia one nas tam, one się do nas dobijają i one nas tam nękają. Bo to są w większości głosy, paradygmaty, głosy naszego otoczenia, naszych rodziców, naszych babci, dziadków. No i teraz nie jest to jakoś ocena o, o nich, że oni coś nie tak robili z nami, bo oni też byli po prostu tak samo produktem, tak brzydko nazwane to jest, swojego otoczenia i oni jeszcze nie byli na ten czas świadomi, żeby nas świadomie wychowywać i do tej gąbki, która chłonie niesamowicie, wkładać same dobre rzeczy. Ale po, poza tym wszystkim, co my przeżyli, to musimy cały czas wychodzić z jednego założenia, że to wszystko było nam bardzo potrzebne do naszego rozwoju, bo my się tutaj przysz-, przyszli na tę ziemię rozwijać. Tu nie ma tylko czegoś takiego, że my mamy żyć w, tota-, w totalnym komforcie, bo w komforcie nic nie rośnie, ale takim największym komfortem dla mnie osobiście jest to, że nadal mam jakieś wyzwania w życiu, ale odnalazłam tak mocno swoja przystań, swój, swój fundament we mnie, że już nic nie będzie mnie wy-, wybijać jakby z tego mojego, z tej mojej harmonii, z mojej, z mojego centrum, z mojego, z tego, z tej, z tej iskierki, którą, z tej nie z iskierki, tylko z tego ognia, który jest we mnie, tej boskości w połączeniu z moją, z moją naturą, z moją esencją. I, i tutaj właśnie cały ten rozwój naszego, naszej, naszej drogi, i teraz jest taki czas właśnie bardzo intensywny, bardzo takie są mocne energie i, i po prostu um, czuję to bardzo mocno, że teraz bardzo wielu ludzi ma, ma bardzo wiele wyzwań i, i też chcę odejść od takiego, ja jest po prostu, chcę Wam powiedzieć tutaj też, że ja jest po prostu zwykłym człowiekiem, w tym człowieczeństwie chcę się tak jakby tak zakotwiczyć, że nadal jestem człowiekiem i wiem, że bardzo dużo ugrupowań i ludzi odpływa totalnie. Jest bardzo duży, są bardzo duże ruchy takie duchowe, spirytualne, pląsająco, nie wiadomo jaki, om, om, om i jeszcze ja nic nie neguję, żeby tutaj była jasność, nie neguję tego, tylko chcę Was wrócić do takiej równowagi, żeby we wszystkim była ta równowaga, żeby my nie odpływali, bo my dali sikomy, mm, <laughs> nie chcę Wam tu powiedzieć, co jeszcze, Pijemy, jemy i nie są my jakimiś istotami bez ciała, po prostu. Są my po prostu ludźmi. Tylko jest dobrze to zintegrować, że, że są my świadomi na, na, na tej naszej ścieżce. I do czego zmierzam, żebych za mocno nie odpływała. I jeszcze jedna rzecz, która jest bardzo ważna, którą Wam chcę powiedzieć i włożyć do Waszego serca, słuchajcie tylko siebie. Mnie nie słuchajcie to, co ja tutaj mówię. Ja mówię sama ze sobą. Możecie jakieś impulsy odebrać, które mogą Wam w jakiś sposób otworzyć jakiś tam przestrzeń, którą, w której chcecie dalej się poruszać, ale nie wierzcie w ani jedno moje słowo, bo one się cały czas, ja też cały czas odkrywam, poszerzą się i, i, i wa-, wa-, najważniejsze jest, żeby się nie zagnieź-, nie z-, nie zakleszczyć w jakiejś prawdzie, w jakimś koncepcie, bo, bo to Was po prostu doprowadzi do totalnej stagnacji. Cały czas, y, wszystkie prawdy, które się w Was budzą, one, one się objawiają takim rozszerzeniem, one się objawiają takim tak wewnętrznym, gdzie Wasze komórki wszystkie aż drgają. Czasami kobiety mówią mi o tym, że mają ciary, nie? To są takie te momenty, kiedy to jest wasza prawda na ten czas, ale nie zakleszczajcie się w tej swojej prawdzie, bo ona się może zmienić i, i trzeba być zawsze otwartym na zmiany, na to, że, że coś może ewoluować i coś może znowu się zmienić, mogę to widzieć inaczej, bo w tym momencie mi to służyło na ten czas, ale za chwileczkę może być tak, że już mi to nie służy, a już mi to ciąży i mnie to hamuje w moim rozwoju. Także to też Wam chciałam włożyć do serca, żebyście o tym pamiętali, pamiętały. I teraz bardzo ważna rzecz, integracja cienia, ten tytuł tego filmiku tak się nazywa. I to był do mnie w moim życiu najtrudniejszy moment mojego życia, bo są części we mnie, których ja po prostu nienawidziła. I, e, i one cały czas się tak jakby no, dobijały się, dobijały się, dobijały się, bo ja je po prostu cały czas spychała tak jakby do piwnicy, do piwnicy, do piwnicy, tam zamknąć wszystko i tam już się, niech się to tam wszystko schowie i tego nie będzie widać. No i właśnie e, powiem tak, że od tej piwnicy trzeba w sumie zacząć, bo ta piwnica, ona będzie cały czas przerastać. Ona będzie już tak zag-, zag-, zagracono, że ona będzie po prostu przerastać i będzie, będzie wychodzić na zewnątrz, a jak piwnica jest nieuporządkowana, to cały, mamy taki, takie poczucie, że cały dom jest w jakiejś takiej, w takiej ciężkości. No. I tak zazwyczaj jest, że jak sprzątacie w środku, w waszym wnętrzu, to też wasz, wasza przestrzeń tak wygląda. No, tak to można, tak to można jeden do jeden od, od, odzwierciedlić, jak lubicie porządek, ale oczywiście też wszystko w równowadze, żebyście mnie nie łapali za słowa. I teraz o czym ja chcę powiedzieć? Ja miałam takie jedno przeżycie, no tak teraz te ostatnie dni też tak dość, <clears throat> dość mam bardzo wiele wyzwań.
I, i już po prostu też była taką osobą, która cały czas na zewnątrz szukała pomocy u ludzi i to, w tym nie jest nic złego. To, to też jest to, że bardzo dobrze jest mieć przyjaciół, znajomych, którzy wam coś powiedzą i możecie po prostu reflektować i możecie coś widzieć, albo na coś wam zwróci uwagę, czego wy nie widzicie, czy ona zwróci uwagę. I, i teraz ważne jest to, żeby to przyjmować, ale też żeby starać się też w takim jakimś już tam etapie swojego życia już tak jakby wchodzić w, w swoje, w swoje wnętrze i tam prowadzić taki jakby ten fundament budować jednak w sobie, bo, bo, bo tak ta nazwa poczuci swojej wartości to w innych językach obcych, ja już też tu mówiła często na temat tych języków obcych, jak tam czasami bardzo fajnie się idzie to wytłumaczyć, co to znaczy, bo w niemieckim samo poczucie swojej wartości jest Selbstbewusstsein i to jest samo świadomość siebie, tak to można przetłumaczyć, nie? Selbstbewusstsein. Samo świadomo bycie, bycie samoświadomym, tak w tym, w tym kontekście. I to jest ta, te poczucie swojej wartości, że to poczucie swojej wartości rośnie w tym momencie, jak wy już możecie sobie w pewnych momentach radzić sami, kiedy, kiedy wy rozwiązujecie swoje problemy sami, kiedy wy odnajdujecie swoje odpowiedzi w sobie. Bo my możemy czytać coś z książek, to nas może inspirować, w tym nie jest nic złego, ale przychodzi taki moment, że możemy zadawać pytania do wewnątrz i tutaj do wewnątrz są nasze odpowiedzi, czyli to, co Jezus też mówił i teraz odwracając całkowicie to, co oni w nas włożyli, co to jest, kto to jest, kim był i tak dalej. On bardzo dobre słowa wypowiadał, jeżeli my też mamy te przekazy takie, jak on rzeczywiście wypowiadał, to to on mówił, jestem drogą, prawdą i życiem. I to nie chodziło o to, że tylko on tym jest, tylko my, my też tym są. Czyli jak ty sobie powiesz, tak w głębi usiądziesz w takiej medytacyjnej pozycji, czy pozycji, czy takim w swoim takim um, pokoju, gdzie ci nikt nie będzie przeszkadzał i tak se w głębi oddychaj i powiedz, jestem prawdą, jestem życiem i jestem drogą. To są takie mocne słowa, które cię naprawdę nawadniają i odżywiają. I teraz ym, ja miałam taką właśnie sytuację dwa dni temu, że właśnie było tak, że mi świrowała już tak głowa mocno, że myślałam, że mi odpali po prostu. I <clears throat> ja w tym momencie idę do lasu i nie, nie robię czegoś takiego, że rzucam się w jakiś wir robienia czegoś, bo to jest znowu tak jakby odwrócenie uwagi od tego, co chce się pokazać, co chce się wybić z tej piwnicy jeszcze, nie? I, i w tym momencie, w tym lesie, jak ja idę i, i czuję te zapachy tego lasu, ty, ty, ta atmosfera tego lasu, to potem zaczynam takie wewnętrzne mm, rozmowy prowadzić, taki, takie dialogi, bo Tam gdzieś w środku odzywała się tako we mnie i można to porównać do, do wewnętrznego dziecka, ale ja tego, ja nazywam to na przykład oj ta biedna ofiarka. I ja ją bardzo nie lubię w sobie i nie lubiła, <laughs> bo ona mi po prostu całe życie mi tak uprzykrzała i praktycznie tak mocno się dobijała do tego, żeby ja ją przyjęła w sobie, że praktycznie definiowała moje życie. Robiła tak jakby większość roboty. Stawała się nią tak jakby w całym moim życiu od małego, bo tam gdzieś nastąpił taki etap życia, kiedy wracając tam do historii, która nie jest już mną, że tam coś się musiało wydarzyć, że ta ofiarka gdzieś tam powstała i, i ta oj ja biedna, oj ja biedna, oj ja biedna, lamentująca i, i ściągająca się całkowicie w dół. I teraz, co jest w tym wszystkim takie bardzo ważne, bo tu trzeba znaleźć też, widzisz, widzicie, znowu ta równowaga w tym, że z jednej strony właśnie w tym lesie nastąpiło u mnie coś takiego, taka jakby integracja i, i stanęłam tak i sobie powiedziałam, no dobra, no cały czas napierdalasz, cały czas napierdalasz, nie? O co ci kuźwa chodzi, nie? Babo. No i, i, i tak poczułam, jakby taką królowa we mnie powstała i też nie chwytajcie mnie za słówka, wiem, że to też jest w, tym, w tej epoce dzisiejszej przewartościowane te słowo królowa. Tu wszyscy chcą być królowymi, a królowami, czy ja nie umiem odmieniowywać, bo też mnie nie, za to możecie mnie oceniać, ale już mnie to guzik obchodzi pomału. Ym, Do czego zmierzam? Ta królowa, ta, ta taka majestatyczna postać, która jest we mnie, ta boskość, ta, ta tako rzeczywiście ustabilizowana w fundamencie swoim osobowość, która tam już zaczyna się budzić w moim, w moim życiu. Ona powiedziała, no dobra, no to posłucham ciebie, co masz do powiedzenia? No bo już cały czas tak gderosz, że już ta historia, te twoje historie już mnie nudzą, ale dobra, ja cię jeszcze raz wysłucham. I wysłucham cię z pełną uwagą i z pełnym przyjęciem. I nie z odrzuceniem i, i tam idź pod but, pod but, tam pod but, ja cię nie chcę słuchać i zamknij się, zamknij się, zamknij się. Takie są metody też, żeby jakby odganiać to wszystko, co ona tam gada, nie? No i teraz uważajcie na to, co teraz wam powiem i, i tu jest właśnie w tym wszystkim ta równowaga, że my z jednej strony y, mamy ta ofiara, którą jest, ja nie gadam, że wszyscy to mają, bo ja ją mam. Jestem po prostu z jednej strony mam części totalnej ofiary, jęczącej, płaczącej, którą, która po prostu um, widzi wszystko w czarnych kolorach i nie umie znaleźć rozwiązania w swoim życiu, szuka na zewnątrz, jęczy, biadoli i ta część y, płacze, cały czas miele swoja przeszłość, y, Mówi, ja, o jak, jak, jako ja jest biedno, przecież to, co ja przeżyła, wszystko to nie jest normalne, żeby z tego normalny, zdrowy człowiek wyszedł. I po prostu to tak miela, miela, żuja w tym i, i, i tak dalej. I to mnie tak czasami ściągło totalnie do takiego tunelu, do dziury. No i dobra, ale dlatego mnie to tak ściągło, że ja po prostu tego nie chcę słyszeć i nie chcę tego mieć w sobie, bo mnie to, wiem, że bardzo dużo ludzi, moich bliskich, mnie za to bardzo oceniało kiedyś i, um, i czułam od nich to, że tako pogarda czułam od nich, że, że no skończ już w końcu, bo z tobą nie idzie być, nie idzie z tobą żyć, ale jak tako będziesz, to, to to nie ma sensu i, i, i czułam, że o Boże, ja się muszę zmienić, ja to muszę zmienić, ja to muszę wypchnąć z siebie, ja to muszę usunąć i ja to chciała po prostu jakby usunąć z siebie. I, I właśnie miotałam się tak długo z tym i teraz dopiero te dni i wiem, wiedza mam na ten temat, że coś tam trzeba integrować, cień trzeba przyjmować, no dobra, możecie mi godać to, ale to wszystko była do mnie na ten czas teoria, ja tego nie umiałam tak w moim doświadczeniu poczuć. I w tym momencie właśnie na przełomie tych ostatnich dni stało się coś we mnie takiego, że już byłam tak zmęczona tą ofiarką, którą, której nie chciałam mieć, której nie chciała, którą nie chciałam być i którą nie chciałam um, zwracać na nią uwagi, a ona coraz bardziej była, e, pre, e, coraz bardziej była po prostu no tako, ach, nie umiem słowa teraz znaleźć, tako, e, pre, no po prostu była cały czas na, na, cały czas była w moim życiu. No i teraz y, powiedziała, że za, nastąpiła, y, nastąpiła taka jakby integracja, że ta królowa zaczęła z nią rozmawiać. Możecie pomyśleć, schizofrenia, godo jeden z drugim. Nie, tu chodzi o to, że tak w tym lesie mi się to tak zaczęło układać i ona w końcu mogła dojść do głosu. No i dobra, i powiedziała mi wszystko, powiedziała, co tam wszystko jest i ona każde jej słowo odpowiadała. I też właśnie zauważyła to w moim życiu, że ja jest z drugiej strony niesamowitym takim, jakby to powiedzieć, pomocną osobą do innych ludzi, umiałam zmotywować, umiała podnieść człowieka, umiała z ludzi, którzy są krótko przed samobójstwem byli, potrafiła ich po prostu w taki sposób doprowadzić, że za, za godzinę już chcieli żyć. I, i, i ta część mnie też jest we mnie, ale ona nie była tako, tako do mnie, tako widoczna. Ja ją w ogóle nie zauważała, że ja to mam w sobie. I teraz właśnie ta część, tako ta mocno, tako ta z piedestału, tako majestatyczną, taką, która z wszystkim sobie daje rady, która wszystko potrafi osiągnąć, z wszystkie przeszkody przezwyciężyć, ona tam teraz by, tak samo była i się na równi spotkały. I teraz prowadziła taki dialog, że ta odpowiadała tej ofiarce. I to było tak wspaniałe, bo to nie były odpowiedzi z zewnątrz od ludzi, tylko to były odpowiedzi od, ode mnie z wewnątrz i one szły z takiej mądrości mojej. I poczułam taką ulgę, że ta walka, tako ta wojna się we mnie skończyła jakby. E, ty taki Uderzanie, uderzanie, uderzanie. I teraz właśnie nastąpiło tak jakby wznieść, tak jakby poczuła taki przypływ energii w tym momencie, taką ulgę poczuła, że ona, że ona już nie musi się tak dobijać, że ona mnie nie musi w taki sposób nękać, tylko ja ją wysłucham. I teraz bardzo ważna rzecz w tym wszystkim. Wysłuchacie, na, wysłuchacie ją, ona wam wszystko powie, wydajecie jej te odpowiedzi. I w tym momencie na ten temat, z którym ona przychodzi, jest koniec. Możecie tam jeszcze jeden raz, jak ona się tam znowu odezwie, drugi raz coś powiedzieć, żeby jej tak jeszcze to, u, jakby to utwierdzić w tym, ale jak to będzie kilka razy nadal robić, to już musicie powiedzieć stop. Ja ci dała rozwiązania i teraz stop, już, już tam nie wchodź do tego konkretnego tematu, z którym ona do was przychodzi, nie? Jak coś nowego się dzieje w waszym życiu, coś nowego znowu wypływa, to w tym momencie znowu ją po prostu wysłuchujecie, przyjmujecie ją, przytulacie ją do siebie, mówicie, ja cię widzę, ja wiem, że tutaj jesteś i nigdy ode mnie nie odejdziesz, ty tu będziesz na zawsze. I to jest teraz ważne, jak ja ją przyjmuję, że ją po prostu integruję ze sobą i godza się na to, że te wszystkie części we mnie są i możecie sobie wypisać, zauważyć, jakie te części w was są, które domagają się waszego przyjęcia i waszego wołania. Wiem, że w tym jest dużo takiego bla, bla, bla spirytualnego, ale to się sprawdza w życiu codziennym. U mnie się to sprawdza i są takie momenty, że ta ofiarka, ona przejmuje tak jakby kontrola nad wami, ona jakby ściąga was totalnie w dół i ja rozumiem ludzi i nie po, nie po, nie, jakby to powiedzieć, e, oczywiście tego nie chwala, ale wiem, co ludzie czują, którzy, którzy się tak w takiej spirali ściągnęli w dół i którzy są krótko przed odebraniem sobie życia. Ja to wiem, bo ja to kiedyś przeżyła. I wiem, jak do tego się idzie doprowadzić i jak to jest szybko i potem nie widzicie już żadnego praktycznie wyjścia. Ale czym bardziej my są świadomi, czym bardziej mamy ta praktyka w sobie, że, że szybko reagujemy, że ta, ta druga osobowość, która jest w was, że ona szybko podejmuje taką reakcję, żeby, żeby ta ofiara po prostu przyjąć i też jej powiedzieć stop, w tym momencie stop. Już ci to wszystko powiedziała i koniec. I teraz musisz zamknąć się. I to w tym momencie jest, teraz może iść pod but. W tym momencie dopiero. Nie wcześniej, bo wcześniej jak pójdzie pod but, to ona będzie się wam po prostu dobijać, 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 ale potem już ona zrozumie, że nie ma, prze, nie ma po prostu przelewanek i jak w tym momencie nie przestanie, no to będzie, będą inne sankcje, nie? Że, że w was będzie rosła tak, takie poczucie stawiania tych granic. I to też wtedy potem na zewnątrz będzie się pokazywać w życiu, że będziecie umiały to robić z innymi ludźmi, bo to jest taki przykład, jakby koleżanka do Was przychodziła cały czas przez kilka lat z tymi samymi tematami, cały czas jęcząco, jęcząco, wylewałaby na Was te gówna, wy byście to przyjmowały, bo nie chcecie kogoś odrzucić, chcecie mu pomóc. My empaty mamy tak, że empatyczni ludzie wrażliwi mamy tak, że nie chcemy odrzucić nikogo, chcemy pomagać, pomagać. Ale jak jakaś osoba przychodzi cały czas z tymi samymi tematami, napieprzową, wy to chcecie, wy chcecie jej pomóc, dajecie jej rozwiązania, ale ona z tym nic nie robi, to trzeba w jednym momencie postawić granicę i powiedzieć stop. Ale oczywiście nie odrzucając tej osoby całkowicie i, i zrywając z, z nią kontakt, to wtedy ona decyduje, co zrobi, nie? Bo ona się może na was obrazić i już się do was nie odzywać, ale wtedy już nie macie na to żadnego wpływu. No i, i, i teraz o to tutaj chodzi i teraz z każdą częścią siebie musicie robić to samo właśnie i tutaj dojdzie do taki, do takiego właśnie super jakby połączenia, zintegrowania tego, że te wszystkie części, one zostały wysłuchane, one zostały respektowane, ale ta majestatyczna część Was, którą właśnie pilnuje, to jest ta, pod, ta nadświadomość jakby, to jest ten, ten obserwator, który też obserwuje wszystko z zewnątrz, z góry tak jakby, jak ten umysł napierdalo, taki, to jest taki, taką małpa, która dwadzieścia cztery H, ona napieprzo i jak my się identyfikujemy, bo często jest tak, że jak nie mamy żadnych jakichś tam problemów, no to ten umysł jest tak dość wyciszony, on się tam zajmuje innymi rzeczami. Ale jak coś się dzieje i nie ma tego, tej strefy komfortu, nie ma tego wyciszenia, to ona trajkocze tra ta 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 ta. Ty zginiesz z głodu, ty umrzesz, ty musisz iść tam do pracy. Blablabla. I teraz my się z tym zaczynamy identyfikować, powoli to tak zacznie, taka spirala się robi, że już zaczynamy tak wkręcać się, że już nie są my oddzieleni od tej głowy. I, i, i musi nastąpić tak, jakbyście chcieli zjechać windą na dół do swojej takiej, do tej swojej przestrzeni. Właśnie w takich momentach ja używam takiego, takiej kotwicy, co, co się nazywa winda po prostu i jak już widzę, że już mi napierdalo tak mocno, że już nie mam praktycznie, nie umiem się z tego wydostać, to sobie go dam winda. I wtedy drz, i to tak jest, coś tam, coś tam się dzieje na zewnątrz, drz, winda, drz, winda. I czym więcej my tego, ja też y, powiem szczerze, że cały czas y, zapominam też o tym i trzeba to praktykować, tak często trzeba to praktykować, żeby to, żeby się stał nawyk, taki nawyk z tego, żeby my umieli po prostu odróżnić to, co ta głowa napieprzo, a to, co wychodzi z nas. I, i teraz po prostu ta głowa, ona wiadomo straszy, o przyszłości, o przeszłości na pieprzo, ale kiedy my są w tu i teraz, kiedy my, i, i tu jest naj, najtrudniejsze to jest właśnie być w tu i teraz, bo w tu i teraz nikt nie chce być, bo to jest w tym takim, tej takiej przestrzeni, gdzie się nic praktycznie nie dzieje, tu jest ten moment tylko, ale kiedy zaczniemy naprawdę uważni być, to wtedy y, cały czas ta przestrzeń się będzie otwierać i takie fajne ćwiczenie jest, jak idziecie, to w lesie na przykład, czy na spacer, to słuchajcie swoich y, właśnie jak odbijania tych stóp, na przykład skupić się na nogi jak, i, i wsłuchiwać się w kroki, nie? To też jest takie ćwiczenie, jak sobie, jak się oddzielić od tej głowy, żeby ona przestała już napieprzać, nie? No i wydaje mi się, że to jest chyba wszystko, co chciałam Wam powiedzieć na ten temat tej integracji tego cienia i, i to się będzie działo, to jest cały czas praca, tego nie zrobicie cały, tego nie zrobicie w jednym momencie. Jest taki przełom, kiedy Wy to zauważacie i też bardzo ważne jest przyjmować wszystko, co teraz jest. Nie walczyć z niczym, co się pojawia, z każdą emocją, która się pojawia. One będą wypływać, one czym więcej um, idziemy dalej i, i ktoś może powiedzieć, kurde, już przestańcie z tymi procesami, już przestańcie z tą transformacją, bo ja już po prostu ileż to idzie transformować, to, to nie chodzi teraz o to, bo w większości ludzie, którzy pracują dziesięć godzin dziennie, oni po prostu, czy tam ludzie, którzy są w cały czas w jakiejś, w jakiejś akcji, w robieniu czegoś, cały czas muszą coś robić, gdzieś jeździć, robić, działać, działać. Oni nigdy nie dojdą do tej piwnicy, ale ta piwnica, ja, tu jest tak ciepło, że szok, bo tak ciepło dzisiaj na dworze, ta piwnica, ona właśnie się domaga posprzątania, ale oni, oni tego po prostu nie zauważają, bo nie chcą tego widzieć, bo to boli. To są, to jest taki ból i tam nie chce nikt wchodzić. I oni tak jakby tego nie widzieli i robią wszystko, żeby tego po prostu nie widzieć. I na, nagle przychodzą w życiu różne sytuacje, które ich zatrzymują, na przykład złamał noga, złamał ręka, albo coś się tam wydarzyło, że go uziemiło i w tym momencie on musi zsiednyć i zacząć tego słuchać. I teraz chodzi o to, że znam ludzi, którzy naprawdę już są bardzo daleko w swoim tam, w swoim rozwoju osobistym i opowiadali mi tacy bardzo już ludzie świadomi, że ich już praktycznie nic nie wyprowadza z równowagi, że za każdym razem jak mieli jakiś przełom taki, że, że doszli już tak jakby myśleli sobie, że już są, już są w tym zakotwiczeni, w tym, w tym swoim, to nagle wypływają gówna, takie gówna, że, że, że oni kurde już nie umią ani płynąć w tym i sobie myślą, do kurwy nędzy, co to kurwa ma być, nie? No ileż jeszcze tego mogę mieć? Już myślała sobie, że to już teraz się uspokoi i będę takim, takim mnichem siedzącym, który go nic już nie ruszy.
Ale my nie chcemy być nich, my nie chcemy być mnichami, chcemy być ludźmi, którzy po prostu żyją e, prawdziwie we wszystkim i prawdziwie we wszystkich swoich emocjach są. I, te, i w tym momencie, jak one zaczną wypływać, to ty właśnie to, co w moim ostatnim filmiku mówiłam, i my, my mamy od razu ścisk, bo to jest, to jest, to jest ten nawyk, którego my się nauczyli. I teraz musimy to ciało przyzwyczaić do innego nawyku, że nie dowamy etykiety, nie, nie etykietujemy tego, co tam się pojawia. Na przykład smutek, totalny smutek. No kurwa, no nie chcę być ciągle smutno. No ale on tam po prostu tego, te pokłady tego tam, tyle tego jest. I to czym, czym więc, czym szybciej to przyjmiesz w sobie, tym szybciej to się prze, przemiele, bo, bo jeżeli smutek jest wypierany i ściskany w dół, to on może trwać lata. Ale jeżeli ja to będę na bieżąco przepuszczać przez siebie, to ja w dniu mogę być smutno i za chwilę mogę być szczęśliwą. I to o to tutaj w tym wszystkim chodzi. No, mam nadzieję, że, że powiedziałam wszystko. I właśnie tutaj reasumując, przyjmować, przyjąć, nie wypierać niczego, wysłuchać, przyjąć i potem po prostu stawiać granice, żeby ta głowa was nie dojechała, nie, nie, nie wprowadziła was znowu do tunelu, że nic nie umicie, żeście są do dupy i, i wszyscy inni są lepsi, tylko nie wy. Tu po prostu potem stop jest. Stop! To już słyszałam. To, to było, to już dej, no weź, weź se lizok albo dej coś nowego, bo już to było, to już słyszałam. Ale tu jest ważna właśnie ta dyscyplina. Ja też tej dyscypliny mi brakuje. Ja mam dyscyplina w sporcie, czasa-, nie czasami, ale zawsze. Mam dyscyplina w różnych rzeczach, które postanowia, ale nie mam dyscypliny z tą głową, która po prostu się zrobiła tak jakby mistrzem i ona tutaj chce teraz do, dominować i za każdym razem jak ją robię jakieś akcje, żeby ją ustawić, no to ona jeszcze silniej to robi, nie? Także tutaj też to, to jest cały czas droga, cały czas droga i my nie mamy żadnego celu przed sobą. My nie dochodzimy do żadnego celu, bo my będziemy cały czas w naszym życiu doświadczać i jak się nastawicie na to, że to się nigdy nie skończy, no to to będzie wam łatwiej. Jedyne, co się skończy, to natężenie tego i, i, i szybkość tego, że będziecie szybciej zauważać pewne rzeczy i szybciej je prze, przetransformowywać w sobie poprzez przyjęcie, poprzez nieetykietowanie. I, i, i jedyne to będzie lepsze, że będziecie gdzieś w jakimś miejscu, gdzie no, bo to nie jest sztuką uciec gdzieś na Bali, do Tajlandii, nad morze i siedzieć i chilloutować, tylko sztuką jest właśnie być wśród tych takich energii najgorszych, które są i być tam, ale nie być stamtąd. To jest ta sztuka, no bo po co Po co komu na Bali jacyś ludzie, którzy mogą pomagać innym, tam gdzie jest to skupisko, skupisko tych wszystkich potrzeb ludzi, nie? No, także nas, no, nas tutaj ludzie potrzebują, tych, którzy już są troszeczkę, oczywiście nie dali, bo tu nie ma żadnego definiowania, kto jest dalej, kto jest bliżej, ale ty jesteś jeden dzień mocniejszo i o drugi dzień słabszo i jest taka wymiana, że ciągle jedna drugo się podnosi siebie i nie ma tutaj definiowania, o, ta już jest om, ona jest tako, tako uduchowiono, ona już w ogóle nie ma żadnych tematów, ona w ogóle ją nic nie wybije, ona jest cały czas uśmiechnięta, w takiej masce, aż i kurde mięśnie zaczynają zaciskać, bo, bo ta maska już jest tak sztuczna. Ja chcę być autentyczna, prawdziwo, płacza to płacza, śmieja się to śmieja, kurwuja to kurwuja i, i w dniu może tego być mnóstwo. To, że ludzie będą mnie za to oceniać, okej, będą odchodzić, będą odchodzić, na to się nastawcie i, i musicie się z tym liczyć. I czym więcej wy będziecie się przyjmować w tym wszystkim, w czym jesteście, z tą ofiarą, ja ta, ta ofiara to do mnie była najgorsza rzecz ją przyjąć, ja po prostu tego nie chciałam. Nie chciałam i nie chciałam jej zobaczyć, nie chciałam jej widzieć, że ona jest we mnie i że ja też nią jest. Jak ktoś mi mówił, Asia, też jakoś tak smutno, że jest, to mnie to tak ściskało, od razu czułam taki ścisk w sobie, że nie chciałam tego słuchać, bo mnie to po prostu, no, no triggerowało mnie to, bolało mnie to, bo ja też chciała uchodzić za uśmiechnięto, pełno życia, a jak ktoś mi to mówił, to mi tak jakby zwracał uwagę na ten mój cień, nie? No ale teraz jak mi tak powie ktoś, to powiem, no tak, jest tak. Mam nadzieję, że to już jest tak daleko, bo wiadomo, że ja też jest w trakcie asymilowania tego wszystkiego. No dobra, no to mam nadzieję, że powiedziałam wszystko i do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego razu.